Postać ojca Stanisława Papczyńskiego była mi długo nieznana. Chociaż jestem zakonnicą, to pracując wiele fizycznie, mało czytałam, z wyjątkiem lektur do rozmyślania i pism ascetycznych. Pewnego dnia przeglądałam jakieś szpargały na strychu klasztoru i znalazłam przedwojenną gazetę, a w niej artykuł i zdjęcie tego zakonnika. Wycięłam sobie to zdjęcie, obrazek, ponieważ uderzyła mnie i pociągnęła twarz tego człowieka. Włożyłam je do książki do czytania duchowego i wiele razy wpatrywałam się w ten obrazek, który dla mnie przedstawiał tak świątobliwą, ciepłą i pociągającą postać. Jeszcze nie miałam odwagi modlić się do ojca Papczyńskiego. Tak naprawdę to nic o nim nie wiedziałam. Jestem prostą zakonnicą od krówek. W tym roku dostałam od siostry z Wileńszczyzny bardzo smutną wiadomość. Jej mąż rozpił się, odszedł i pozostawił ją z czwórką małych dzieci. Jest bezradna, została w nędzy. Postanowiła przyjechać do Polski, aby ratować swoje dzieci i wychowywać je po katolicku. Mąż, chociaż ją opuścił, nie wyraża zgody na żadne wyjazdy. Ja, gdy się o tym dowiedziałam, w jakimś natchnieniu przypomniałam sobie obrazek w książce i ojca Papczyńskiego. Zaczęłam żarliwie odmawiać nowennę do Matki Bożej z prośbą o wstawiennictwo sługi Bożego w tej ciężkiej sprawie. Po paru tygodniach otrzymałam radosną wiadomość od mojej siostry. Mąż wrócił do niej i skruszony płakał, przepraszał, uznając swoją winę. Przestał pić i obiecywał poprawę na przyszłość. O ile przedtem nawet nie chciał słyszeć o wyjeździe do Polski, tak teraz wyraził zgodę i sam rozpoczął przygotowania i przemienił się w lepszego człowieka. Polska. Siostra Sercanka.